Dzień dobry, ja przyszłem z moim dzieckiem. Panie, co pan gada? To jest Barcelona, a nie jakieś przedszkole. Panie, mój syn to Jamal. A, wszystko jasne, dobra, dobra. W jakiej sprawie? Moje dziecko jest tutaj nękane. Uważane za gorsze od jakiegoś Rafaela. Nie wiem, o jakiego Rafaello ci chodzi, ale wiem, że Rafinha był sezon temu lepszy od niego. Panie, słuchaj pan, od mojego synka nikt nie jest lepszy. Nie no, no statystyki pokazały, że Rafinha jednak był lepszy. Panie, ale to mój syn jest popularniejszy, mój syn jest lepszy. A po drugie, czemu bardziej Rafinie wspieraliście tego całego Rafaello? Jak to mój synek był drugi. Panie, no powiedziałem panu, no Rafinha był piąty, zasłużył na wyższe miejsce, no wspieramy gorszych zawodników, no co? Panie, ja tu nigdy nogi swej nie podstawię więcej. Synek, chodź, idziemy stąd.